Dzień dobry, witam serdecznie. Dziękuję za subskrypcje, lajki i komentarze. Motylki ażurowe. Rozpiętość skrzydeł to 7 cm, a wysokość też 7 cm. Są takie delikatne. Można je przyklejać do różnych ozdób, a także do bukietów. To mam na takim druciku. Do doniczki można włożyć taki motylek. Przeciągnęłam ten drucik przez środek i zwinęłam tu na pół, a ten drucik to jest taki po prostu. Fajnie wygląda, jak są przyczepione do różnych mandali, też zdobią, albo do łapaczy snów. Zachęcam do zrobienia takich motylków, bo robi się je bardzo szybko. Są lekko usztywnione. Można je kształtować skrzydełka do góry albo zupełnie płaskie. Najładniej wyglądają, jak się je zrobi z mocno skręconej nitki. Maxi na przykład, gable i taki, a ja będę robiła i pokazywała muza 10 i tak wygląda ten motylek. Robótkę wykonuję szydełkiem 1,25 mm. Chętnych zapraszam do wspólnego dziergania. Oczko magiczne, a w nim 12 półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, jeszcze 6 półsłupków. 12 półsłupków w kółku zrobione. Wchodzę w pierwsze oczko półsłupka, przeciągam nitkę. W następnych dwóch oczkach półsłupki. Pierwszy i drugi, dwa półsłupki. 3 oczka, 1, 2, 3, łańcuszka. Dwa razy nawijam na szydełko nitkę, będzie słupek podwójny w następnym oczku. 4 oczka łańcuszka na łuk. I też dwa razy nawinęłam na szydełko. Wracam w to same oczko i słupek podwójny. 3 oczka łańcuszka, następne oczko tego półsłupka i półsłupek. I 3 oczka łańcuszka. 1. I też dwa razy nawinęłam na szydełko. Następne oczko półsłupka i słupek podwójny. Na łuk 4 oczka. I też słupek podwójny w tym samym oczku. I 3 oczka łańcuszka do następnego oczka półsłupka i półsłupek. W następnych tych dwóch oczkach półsłupków też półsłupki. Pierwszy i drugi. Nie powiedziałam rzędów, to był pierwszy, a teraz jest drugi. Robótkę robię z 4 rzędów. Najpierw oczywiście na oczku magicznym, w tym są półsłupki, to jest pierwszy rząd. Tu są słupki podwójne, to jest drugi rząd. Trzeci rząd tutaj pokazuję, a to jest czwarty rząd, gdzie są obdziergane te łuki półsłupkami.
3 oczka. Następnie nawijam nitkę na podwójny słupek i w następne oczko 4 oczka na łuk. I słupek podwójny w tym samym oczku. Jeszcze raz. I 3 oczka. Do następnego oczka słupek i robimy następne 4 oczka, podwójny słupek w tym samym oczku, 3 oczka, łańcuszka, 1, 3, do oczka następnego półsłupek. Mamy tutaj jeszcze 2 oczka, to w nich półsłupki. Pierwszy, drugi, 2 półsłupki. Teraz rząd trzeci. Tę nitkę z oczka magicznego mocno ściągnęłam i ucięłam. Będzie trzymało. A więc rząd trzeci. 7 oczek łańcuszka. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Słupek podwójny w tym łuku i 4 oczka. 1, 2, 3, 4 na łuk. Teraz słupek poczwórny, więc 4 razy nawijam nitkę na szydełku. Przytrzymuję sobie tutaj palcem i w ten sam łuk. I też 4 oczka łańcuszka na łuk. I też poczwórny słupek w tym samym łuku.
4 oczka, 2 na łuk. 2 teraz razy nawinęłam na szydełko nitkę i słupek podwójny i 7 oczek. 1, 5, 7. Wkuwam się w środek półsłupka i półsłupek. I 7 oczek łańcuszka. Pierwszy tak wykonujemy to drugie skrzydełko jak to pierwsze. Mam już zrobione te 7 oczek łańcuszka i też podwójny słupek w tym łuku i 4 oczka. 3, 4 i słupek poczwórny w tym samym łuku i 4 oczka łańcuszka. I też poczwórny słupek w tym samym łuku. I 4 oczka na łuk. I podwójny słupek w tym samym łuku. Jeszcze raz podwójny słupek. I 7 oczek łańcuszka. 7 oczek łańcuszka zrobione. I teraz tutaj rozciągnę, bo będziemy się wkuwać w ten półsłupek, gdzie jest ten łańcuszek tu w środek.
I też półsłupek. Do następnego oczka półsłupek i 17 oczek łańcuszka na odwłok. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Wracamy w to samo oczko tego półsłupka i półsłupek. Do następnego oczka półsłupek i też 7 oczek łańcuszka. To będzie ta druga strona tych skrzydełek. 7, łuk podwójny, słupek podwójny w łuku. I tak tą samą tą stronę wykonujemy tak jak tą, tak jak tutaj pokazywałam. Spotykamy się tu na początku tej robótki. Jeszcze trzeba te dwa skrzydełka zrobić. Pokażę jednak dalej. Tu są po tej stronie te dwa skrzydełka. Tu na razie jest jeden, 7 oczek łańcuszka zrobione. W środek tego półsłupka i półsłupek. I też 7 oczek łańcuszka. Dwa razy nawijam na szydełko, nitkę na podwójny słupek, do łuku i słupek podwójny i 4 oczka łańcuszka na łuk i słupek poczwórny. 7 oczek łańcuszka przy tym skrzydełko po drugiej stronie, przy tym drugim i też wkuwam się w oczko półsłupka, to jest ten przy tym łańcuszku, bo to jest 1, 2, 3 i półsłupek. Do następnego oczka półsłupek I do następnego półsłupek. Teraz będzie obdziergiwane półsłupkami te łuki. Z tych 7 oczek, na tych 7 oczek łańcuszka 9 półsłupków. Robię dosyć ciasno, żeby ładnie wyglądały. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Przy następnym łuku będą też półsłupki i będzie ich 6. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Do następnego łuku 1, 2, 3 półsłupki, 3 oczka łańcuszka na taki ząbek po środku. U góry robię te ząbki, a tu przy tym odwłoku nie robię tych ząbków, tylko tym przy tych czułkach. 3 oczka łańcuszka na ząbek i w ten sam łuk i 3 półsłupki. Pierwszy, drugi i trzeci. I 6 oczek, 6 półsłupków w tym następnym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. I w tym łuku, tak jak tutaj na początku, 9 półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty.
To mamy następne skrzydełko i to są te półsłupki. Też w środek tego półsłupka oczko ścisłe. Mamy drugie skrzydełko i też w tych dużych łukach, co były z 7 oczek łańcuszka, 9 półsłupków. Mam 2, jeszcze 7 w tym jednym półsłupku. Tutaj w następnym łuku 6 półsłupków. 6 półsłupków, ale ja już nie robię w tym środkowym, tak jak było tu na początku tego ząbka, tylko same półsłupki, bez ząbka. Mam obdzierganie półsłupkami to drugie skrzydełko. Dla przypomnienia, że w tych dużych łukach 9 półsłupków, 6, 6, 6 i 9 półsłupków. Jestem przy tym odwłoku. Oczko tu jest. To coś mi się źle nawinę. O, już jest. W półsłupek, w oczko i też oczko ścisłe. Teraz ten odwłok obdziergać też półsłupkami. Pierwszy tych półsłupków ma być te 18. Dosyć tak. Potem się ich rozciągnie trochę. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i jeszcze 10. Mam zrobione 10, 18 tych półsłupków na tym odwłoku. Rozprowadzam. On będzie taki później zwinięty. O, w ten sposób. Jak się zamoczy, jak się pomoczy krochmalem. Teraz w ten półsłupek i też oczko ścisłe do tego dużego łuku z 7 oczek i też 9 półsłupków. Pierwszy, drugi, jeszcze 7. Tak samo obrabiamy po tej stronie skrzydełka, jak pokazywałam tutaj te.
Też nie robię tutaj przy tym odwłoku ząbka, tylko przy tych czułkach. To drugie skrzydełko już obrobione, to pierwsze skrzydełko po tej drugiej stronie już obrobione półsłupkami. Jeszcze to jedno, ale też tak jak było poprzednio, w środek półsłupka i przeciągamy nitkę. Tak jak oczko ścisłe. I też 9 półsłupków w tym łuku dużym. 2, jeszcze 7. Dalej robimy w ten sam sposób. Następne skrzydełko jest zrobione. Zbliżam się do tego miejsca, gdzie trzeba zrobić czułki. 9 półsłupków. Wkuwam się w to oczko i półsłupek w to środkowe oczko. Czułki zależy, jakie kto długie tam chce. Ja robię z 12 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zaznaczam paznokciem. 9, 10, 11, 12. Tu gdzie mam zaznaczone, wkuwam się w to oczko i przeciągam nitkę. Do następnego oczka mam dwie nitki na szydełko. Przeciągam nitkę. Do następnego oczka i przeciągam nitkę. I tak robię do końca. Jeszcze mam tutaj te oczka. Jeszcze jedną i następne. Tu był półsłupek. Teraz mam też dwie nitki na szydełku. Wkuwam się w to samo oczko, półsłupek i tak samo wykonujemy tą część drugą tych czułek, jak ten pierwszy. Jest już drugi.
W oczko, oczko ścisłe, zamykam, ucinam nitkę i po lewej stronie chowam tą nitkę. Krochmalę wikol z ługą 1 do 1. Najpierw na takim jednym. Wcale nie zamaczam, tylko najpierw po lewej stronie pędzelkiem. Nie brudzę rąk. Wszędzie dokładnie. Odwracam na drugą stronę i też pędzelkiem dookoła. Jak już wszędzie mam namoczone, przekładam na czysto na tą folię. Tu trochę przesiąkło i wtedy napinam na prawej stronie. Najpierw te czułka, tutaj w te ząbki. Mocno nie napinam, żeby się tak mocno nie rozciągały. Jeszcze tu, tu w środek jeszcze i po drugiej stronie to samo. A tutaj zwinąć muszę, no niestety, ale muszę trochę sobie pobrudzić te paluchy. Tak skręcam i też tak ze dwa razy, żeby to ładnie wyglądało. Ten odwłok jest. Nie napinam już więcej, tylko formuję. O, w ten sposób. Ale jak ktoś chce sobie jeszcze tam poprzypinać tymi igłami, to proszę bardzo. Do wyschnięcia. Można jeszcze zrobić taki podwójny, jeszcze ładniejszy. Wtedy nie robi tych czułek, ani tego odwłoku, tylko przechodzi tutaj półsłupkami. Proszę zobaczyć. Super. Można potem skleić te dwie części.
Motylki wyglądają ładnie. Dziękuję za wspólną pracę. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.